Czy kiedykolwiek czułeś się tak, jakbyś obserwował ostatni akt historii ludzkości rozgrywający się na twoich oczach? To niepokojące poczucie, że potęgi światowe, które dziś widzimy jako wznoszące się i upadajace, to nie tylko przypadkowe wydarzenia polityczne, ale elementy starożytnej układanki, która została ujawniona tysiące lat temu. Czy zauważyłeś, że każdy doniesienia o globalnych napięciach, niestabilności gospodarczej i tworzeniu nowych sojuszy światowych zdaje się echem ostrzeżeń zapisanych w Piśmie Świętym na długo przed naszym narodzeniem? Ten niepokój w twoim duchu to nie paranoja ani lek przed niepewnymi czasami. To twoja dusza rozpoznaje, że jesteśmy żywymi świadkami ostatniego rozdziału proroczej osi czasu, która Bóg objawił młodemu hebrajskiemu prorokowi ponad 2500 lat temu. Widzisz, jest powód, dla którego każde wielkie mocarstwo światowe w historii podało dokładnie tym samym schematem wzlotów i upadków i jest powód, dla którego obecny system globalny wydaje się tak niestabilny i rozbity. To, co wyczuwasz, to prawda, której większość światowych przywódców nie chce uznać. Ludzkie żady nigdy nie miały być trwałe i szybko zbliżamy się do momentu, w którym wszystkie ziemskie królestwa zostaną zastąpione jednym, wiecznym królestwem, które nigdy nie zostanie zniszczone. Historia zaczyna się w starożytnym Babilonie, na dworze najpotężniejszego władcy, jaki kiedykolwiek żył w historii. Król Nabuchodonozor władał imperium rozciągającym się od Zatoki Perskiej po Morze Śródziemne, od gór Armenii po pustynię Arabii. Zdobył Jerozolimę, zniszczył świątynię Salomona i uprowadził najznakomitszych młodzieńców Izraela, aby służyli w jego pałacu. Dla naturalnego oka wydawało się, że Bóg Izraela został pokonany przez bogów Babilonu, że lud przymierza został trwale rozproszony, a imperium Nabuchodonozora będzie trwać wiecznie. Ale w drugim roku jego panowania wydarzyło się, co wstrząsnęło tym potężnym królem do głębi i ujawniło ostateczny plan Boga dla całej historii ludzkości. Zaczęło się od snu. Nie byle jaki sen, ale wizja tak wyrazista i niepokojąca, że wyrwała Nabuchodonozora ze snu w środku nocy, a jego serce waliło z przerażenia. Obrazy były tak wyraźne, że wiedział, iż to nie tylko jego podświadomość przetwarza wydarzenia tego dnia. To było coś nadprzyrodzonego, coś, co wymagało natychmiastowej interpretacji. Ale tutaj historia przybiera kluczowy obrot, ujawniając nature boskiego objawienia. Kiedy Nabuchodonozor się obudził, odkrył, że choć emocjonalny wpływ snu pozostał przytłaczający, szczegółowe szczegóły zatarły się w jego pamięci. Wiedział, że widział coś o monumentalnym znaczeniu, ale nie mógł sobie dokładnie przypomnieć, co to było.
W desperacji król wezwał wszystkich mędrców Babilonu, magów, czarowników, czarnoksiężników i astrologów, którzy służyli mu jako duchowi doradcy. Byli to ludzie, którzy twierdzili, że mają nadprzyrodzona intuicję, szczycili się swoja zdolnościami interpretowania snów i odkrywania ukrytych tajemnic. Ale kiedy Nabuchodonozor rzucił im wyzwanie, ich pewność siebie szybko przerodziła się w panikę. Król nie chciał tylko, żeby zinterpretowali jego sen. Zażadał, aby najpierw powiedzieli mu, co mu się przyśniło, a następnie przedstawili interpretację. Skoro naprawdę mieli dostęp do boskiej wiedzy, argumentował, powinni być w stanie wyjawić zarówno sen, jak i jego znaczenie. Mędrcy zaprotestowali, twierdząc, że to niemożliwe, że żaden król w historii nigdy nie wysunął takiego żadania. Argumentowali, że tylko bogowie mogą ujawnić takie tajemnice, a bogowie nie mieszkają ze śmiertelnikami. Ich protesty jeszcze bardziej rozwścieczyły Nabuchodonozora, który wydał wyrok śmierci na wszystkich mędrców w Babilonie. Jeśli nie zdołaja udowodnić swojej duchowej władzy, ujawniając jego sen, to sa bezużytecznymi oszustami, którzy zasługują na śmierć. Wyrok ten dotyczył Daniela i jego trzech hebrajskich przyjaciół, mimo że nie byli obecni, gdy rzucono mu wyzwanie. Kiedy Daniel dowiedział się o dekrecie królewskim, nie spanikował ani nie próbował uciekać. Zamiast tego uczynił coś, co odsłania istotę prawdziwej posługi proroczej. Poprosił o czas, a następnie udał się do swoich przyjaciół Szadraka, Meszaka i Abednego i poprosił, aby zwrócili się do Boga niebios o łaskę w związku z ta tajemnica. Nie próbowali rozwiązać problemu za pomocą ludzkiej mądrości ani politycznych manewrów. Uznali, że jest to boska próba wymagająca boskiej interwencji i zobowiązali się do modlitwy i postu, aż Bóg objawi odpowiedź. Tej nocy, gdy Daniel szukał Pana całym sercem, tajemnica została mu objawiona w nocnym widzeniu. Zwróć jednak uwagę na kolejność wydarzeń. Bóg nie tylko dał Danielowi interpretację snu, najpierw pokazał mu dokładnie tę sama wizję, która miał Nabuchodonozor, pozwalając mu opisać każdy szczegół snu, zanim wyjaśnił jego znaczenie. Nie było to domysłem ani duchowa manipulacja, było to autentyczne objawienie prorocze, które mógł zweryfikować sam król. Rankiem Daniel miał zarówno sen, jak i jego interpretację, ale co ważniejsze, otrzymał przesłanie od Boga niebios, które miało rozbrzmiewać echem w korytarzach czasu aż do końca świata.
Pozwólcie, że zatrzymam się w tym miejscu i przemówię bezpośrednio do waszych serc, ponieważ czuję, że wielu z was, którzy teraz to oglądacie, mierzy się z własnymi beznadziejnymi sytuacjami, okolicznościami, które wydaje się nie mieć ludzkiego rozwiązania. Może macie do czynienia z członkami rodziny, którzy wydaje się całkowicie zatwardziali na Ewangelię i zabrakło wam słów i strategii, by do nich dotrzeć. Może zmagacie się z problemami finansowymi, które matematycznie nie mają sensu, gdzie liczby po prostu się nie sumują bez względu na to, jak próbujecie sobie z nimi radzić. Może zmagacie się z problemami zdrowotnymi, których lekarze nie potrafią w pełni wyjaśnić ani skutecznie leczyć. A może obserwujecie moralny i duchowy upadek w waszej społeczności i czujecie się przytłoczeni ogromem ciemności, która zdaje się rozprzestrzeniać na wszystkich frontach. Jeśli znajdujecie się w sytuacji, w której ludzka madrość osiągnęła swoje granice, a wszyscy eksperci twierdzą, że wasza sytuacja jest beznadziejna, to musicie usłyszeć, co zamierzam wam powiedzieć. Bóg specjalizuje się w objawianiu rozwiązań niemożliwych problemów, ale często czeka, aż ludzkie zasoby się wyczerpia, zanim zademonstruje swoja nadprzyrodzona moc. Ten sam Bóg, który objawił Danielowi sen Nabuchodonozora w nocnej wizji, nadal przemawia do swojego ludu, wciąż udzielając boskiego wglądu w sytuacje, które zacierają granice ludzkiego pojmowania. W komentarzach poniżej chciałbym, abyście napisali te słowa: Boże niebios, objaw swoje rozwiązanie mojej niemożliwej sytuacji. Nie wpisujcie tego od niechcenia. Módlcie się z ta sama desperacja, która Daniel czuł, stojąc w obliczu królewskiego wyroku śmierci. Wasz akt wiary może być właśnie tym, co zachęci kogoś innego do wiary, że Bóg nadal odpowiada na modlitwy w niemożliwych okolicznościach. Czasami musimy usłyszeć, jak inni wołają do nieba, zanim przypomnimy sobie, że nasz Bóg nadal objawia tajemnice. Kiedy Daniel został przyprowadzony przed króla Nabuchodonozora, starannie oddał cała chwałę Bogu niebios. Wyraźnie zaznaczył, że to objawienie nie pochodziło z jego własnej madrości ani duchowych zdolności, lecz od Boga, który objawia tajemnice i zapowiada, co będzie w dniach ostatnich. Następnie zaczął opisywać sen z najdrobniejszymi szczegółami, obserwując, jak na twarzy króla maluje się zrozumienie i zdumienie. Nabuchodonozor ujrzał wielki posag, budzacy grozę i budzacy grozę. Posag był ogromny, stojacy niczym gigantyczny kolos, ale wykonany z różnych materiałów, których wartość malała, a kruchość rosła od góry do dołu. Głowa posagu była wykonana z czystego złota, lśniaca i piękna, symbolizująca szczyt chwały i autorytetu.
Pierś i ramiona były wykonane ze srebra, wciąż cennego, ale mniej wartościowego niż złoto. Brzuch i uda były z brazu, mocnego i wytrzymałego, ale kontynuującego trend malejącej wartości. Nogi były wykonane z żelaza, niezwykle mocnego, ale pozbawionego piękna i wartości poprzednich metali. Jednak najbardziej niezwykła cześcia posagu były stopy, wykonane z mieszanki żelaza i gliny, materiałów, które nigdy nie mogły się ze sobą dobrze połaczyć, tworząc fundament z natury niestabilny i słaby. Gdy Nabuchodonozor obserwował we śnie ten wspaniały, lecz wadliwy posag, ujrzał kamień odcięty od gory bez udziału rak ludzkich. Kamień ten uderzył posag w jego stopy z żelaza i gliny, a cały posag rozsypał się w pył, który został zdmuchnięty przez wiatr, nie pozostawiając po sobie śladu. Kamień, który zniszczył posag, urósł w wielka gorę, która wypełniła cała ziemię, ustanawiając królestwo, które nigdy nie zostanie zniszczone. Daniel następnie przedstawił interpretację, która okazała się jednym z najdokładniejszych proroctw w całym Piśmie Świętym. Złota głowa, jak wyjaśnił, symbolizowała samego Nabuchodonozora i Imperium Babilońskie. Bóg dał mu panowanie nad cała ziemia, czyniąc go władca władców, ale po Babilonie miało nastać inne królestwo, słabsze od pierwszego, reprezentowane przez srebrna skrzynię i herb. Po nim miało nastąpić trzecie królestwo z brązu, które miało panować nad całą ziemią, a następnie czwarte królestwo, silne jak żelazo, które miało zmiażdżyć i zniszczyć wszystko, co stanie mu na drodze. Dokładność tego proroctwa jest zdumiewająca, gdy prześledzimy je przez historię. Imperium Babilońskie, reprezentowane przez Złotą Głowę, rzeczywiście upadło pod naporem Imperium Medo-Perskiego w 539 roku przed naszą erą, dokładnie tak jak przepowiedział Daniel. Srebrna skrzynia i broń idealnie reprezentowały to podwójne królestwo Medii i Persji, które rzeczywiście ustepowało Babilonowi pod względem osiągnięć kulturalnych i sprawności administracyjnej, mimo że miało większy zasięg terytorialny. Imperium Perskie przetrwało około 200 lat, zanim zostało podbite przez Aleksandra Wielkiego i jego greckie wojska w 331 roku przed naszą erą, spełniając proroctwo o brazowym brzuchu i udach. Grecja stała się trzecim imperium świata, szerzając kulturę i język hellenistyczny na cały znany świat. Jednak to czwarte królestwo, reprezentowane przez żelazne nogi, miało wywrzeć najbardziej dramatyczny wpływ na historię świata. Daniel opisał to królestwo jako silne jak żelazo, łamiące i miążdżące wszystkie inne, a historia potwierdza, że było to Cesarstwo Rzymskie.
Potęga militarna Rzymu była bezprecedensowa, oparta na żelaznej dyscyplinie, żelaznej broni i żelaznej woli podboju. Przez ponad 500 lat Rzym dominował nad światem z niespotykana dotąd skutecznością i brutalnością. Legiony rzymskie, niczym żelazo, łamały i podbijały każdy napotkany naród. Ale tutaj proroctwo staje się szczególnie istotne dla naszych czasów. Daniel wyjaśnił, że to czwarte królestwo ostatecznie zostanie podzielone, reprezentowane przez dwie nogi z żelaza. Historia pokazuje nam, że Cesarstwo Rzymskie rzeczywiście podzieliło się na Cesarstwo Wschodnie i Zachodnie, a ich stolicami były Konstantynopol i Rzym. Cesarstwo Zachodnie upadło w 476 roku naszej ery, podczas gdy Cesarstwo Wschodnie, znane jako Cesarstwo Bizantyjskie, istniało do 1453 roku naszej ery. Ale proroctwo nie kończy się wraz z upadkiem Rzymu. Daniel opisał stopy i palce posagu jako wykonane z żelaza zmieszanego z glina, wyjaśniając, że będzie to podzielone królestwo, które zachowa cześć wytrzymałości żelaza, ale zostanie osłabione przez glinę. Żelazo i glina nie beda się ze soba łaczyć, tak jak ludzie beda próbowali się jednoczyć poprzez małżeństwa mieszane i sojusze polityczne, ale nie beda się prawdziwie łaczyć. To doskonale opisuje obecny stan rzeczy na świecie, gdzie widzimy próby globalnej jedności poprzez organizacje międzynarodowe, umowy handlowe i traktaty polityczne, ale fundamentalne podziały i konflikty uniemożliwiają prawdziwa spójność. Złoty w stopach symbolizuje ciągły wpływ rzymskich systemów rządowych i prawnych, które do dziś stanowią fundament władzy narodów zachodnich. Nasze koncepcje rządu przedstawicielskiego, kodeksów prawnych, organizacji wojskowej i infrastruktury obywatelskiej wywodza się z rzymskich innowacji. Jednak glina symbolizuje elementy demokratyczne i ludowe, które zostały zmieszane z tymi żelaznymi strukturami, tworząc systemy, które są jednocześnie silniejsze i słabsze niż czysta autokracja. Tę mieszankę żelaza i gliny widzimy we współczesnym świecie w kontekście napiecia między globalizacja a nacjonalizmem, między współpraca międzynarodowa a suwerennością narodowa, między łacznością technologiczna a fragmentacja kulturowa. Narody starają się zjednoczyć gospodarczo, pozostając jednocześnie podzielone politycznie, dziela się technologia i handlem, zachowując jednocześnie odrębne tożsamości i sprzeczne interesy. Tworza sojusze, które są nieustannie zmienne i niestabilne, tak jak żelazo i glina, które nie mogą się prawdziwie połaczyć.
Unia Europejska jest prawdopodobnie najwyraźniejszym przykładem tej mieszanki żelaza i gliny. Reprezentuje ona próbę odtworzenia czegoś na wzór dawnego Cesarstwa Rzymskiego, jednocząc różne narody pod wspólnymi prawami i walutą. Jednak ciągłe napięcia, głosowanie w sprawie Brexitu, nierówności gospodarcze i konflikty kulturowe – wszystko to dowodzi immanentnej niestabilności, którą przepowiedział Daniel. Żelazo rzymskich tradycji prawnych i żadowych zmieszane z glina demokratycznego populizmu tworzy strukturę, która wydaje się silna, ale jest zasadniczo niestabilna. Jednak najważniejszą część snu Nabuchodonozora nie był sam posąg, lecz kamień, który go zniszczył. Daniel wyjaśnił, że za czasów tych królów Bóg niebios ustanowi królestwo, które nigdy nie zostanie zniszczone. Królestwo to nie zostanie przekazane innemu ludowi, lecz rozbije się na kawałki i pochłonie wszystkie inne królestwa, a samo będzie trwać wiecznie. Kamień został odcięty od góry bez udziału rak, co oznacza, że zostanie ustanowiony dzięki boskiej interwencji, a nie ludzkiemu wysiłkowi. Ten kamień reprezentuje Królestwo Boże, które zostanie ustanowione, gdy Jezus Chrystus powróci na ziemię. W przeciwieństwie do wszystkich poprzednich królestw, które były tymczasowe i ograniczone w swoim zasięgu, Królestwo Chrystusa będzie wieczne i uniwersalne. Nie zostanie zbudowane poprzez podboje militarne ani polityczne manewry, ale przez nadprzyrodzoną moc samego Boga. Kiedy Chrystus powróci, wszelkie ziemskie rządy zostaną rozwiane, wszelka ludzka władza zostanie podporządkowana Jego panowaniu, a każdy naród pokłoni się przed Królem Królów. Fakt, że kamień uderzył posag w jego stopy, mówi nam, że powrót Chrystusa nastąpi w okresie reprezentowanym przez mieszankę żelaza i gliny w naszej obecnej erze podzielonych globalnych królestw. Żyjemy w cieniu posagu, obserwując ostatnie próby ludzkiej jedności rozgrywające się na arenie światowej. Każdy kryzys międzynarodowy, każde nieudane negocjacje pokojowe, każdy kryzys gospodarczy i każdy wstrząs polityczny przypominają, że żelazo i glina nie mogą trzymać się razem w nieskończoność. Ale oto, co wielu wierzacych pomija w tym proroctwie, nie jesteśmy jedynie biernymi obserwatorami czekającymi na kamień spadający z nieba. Jesteśmy powołani, by być ambasadorami nadchodzącego królestwa, przedstawicielami żadu, który wkrótce zastapi wszystkie ziemskie żady. Podczas gdy narody szaleja, a ludy snuja próżne wyobrażenia, my jesteśmy powołani, by głosić Ewangelię Królestwa, ukazywać wartości i charakter panowania Chrystusa oraz przygotowywać ludzi na nadchodzącą transformację.
Oznacza to, że nasza główna lojalność nie jest wobec żadnego ziemskiego narodu ani systemu politycznego, niezależnie od tego, jak bardzo chrześcijański czy konserwatywny może się on wydawać. Nasze obywatelstwo jest w niebie, a nasza misja jest pomoc innym zrozumieć, że wszystkie ludzkie żady są tymczasowe i że tylko Królestwo Chrystusa oferuje prawdziwe bezpieczeństwo i trwały pokój. Możemy uczestniczyć w ziemskiej polityce i odpowiedzialności obywatelskiej, ale nigdy nie możemy zapominać, że jesteśmy pielgrzymami i przybyszami, których prawdziwy dom znajduje się w Królestwie, które ustanowi kamień. Czas powrotu Chrystusa jest bezpośrednio związany z ta prorocza linia czasu, kiedy zobaczymy, jak królestwa żelaza i gliny osiągają maksymalną niestabilność, kiedy próby globalnej jedności stają się najbardziej desperackie i najbardziej nieskuteczne, kiedy konflikty między nacjonalizmem a globalizmem osiągają punkt krytyczny, będziemy wiedzieć, że kamień wkrótce spadnie z nieba. Jesteśmy świadkami tych samych warunków w naszym pokoleniu. Rozważmy obecny stan stosunków międzynarodowych. Mamy więcej organizacji i traktatów międzynarodowych niż kiedykolwiek wcześniej, a jednak narody są bardziej podzielone i podejrzliwe wobec siebie niż od dziesięciolecia. Mamy bezprecedensowa globalna komunikację i handel, a jednocześnie rośnie u nas nacjonalizm i izolacjonizm. Mamy potężne sojusze wojskowe, a jednocześnie stale zagraża nam wojna i terroryzm. Żelazo i glina rozpadaja się, tworząc pęknięcia w fundamentach obecnego porządku świata. Unia Europejska zmaga się z państwami członkowskimi, które chcą zachować swoją suwerenność, korzystając jednocześnie z jedności gospodarczej. NATO mierzy się z napięciami między amerykańskim przywództwem a europejska niepodległością. Organizacja Narodów Zjednoczonych uchwala rezolucje, które są ignorowane przez główne mocarstwa. Międzynarodowe umowy handlowe są stale renegocjowane lub łamane. Globalne systemy gospodarcze są coraz bardziej kruche i powiązane, a jednocześnie narody stają się wobec siebie coraz bardziej antagonistyczne politycznie. Chiny reprezentują żelazna siłę, ale brakuje im elastyczności, by dostosować się do zróżnicowanych wartości kulturowych. Ameryka utrzymuje potęgę militarna i gospodarcza, ale zmaga się z wewnętrznymi podziałami, które osłabiają jej globalne wpływy. Rosja buduje siłę poprzez autorytarna kontrolę, ale pozostaje gospodarczo podatna na zagrożenia i izolowana na arenie międzynarodowej. Bliski Wschód nadal jest źródłem niestabilności, która wpływa na cały świat. Żadne z tych mocarstw nie jest w stanie osiągnąć jedności i stabilności, jaką poprzednie imperia utrzymywały dzięki czystej żelaznej sile.
Ta niestabilność nie świadczy o tym, że świat rozpada się w sposób przypadkowy. To znak, że znajdujemy się dokładnie w proroczym okresie, który przepowiedział Daniel. Żelazo i glina nie mogą trzymać się razem w nieskończoność, ponieważ reprezentują fundamentalnie sprzeczne systemy żadów i ludzkiej natury. Próby stworzenia jedności świata poprzez ludzkie wysiłki są skazane na porażkę, ponieważ brakuje im boskiego autorytetu i nadprzyrodzonej mocy, które będą charakteryzować Królestwo Chrystusa. Ale czekając na upadek kamienia z nieba, mamy do odegrania kluczowa rolę w przygotowaniu ludzi do tej zmiany. Tak jak Daniel zinterpretował sen Nabuchodonozora, jesteśmy powołani, aby pomóc innym zrozumieć, czego są świadkami w obecnych wydarzeniach. Większość ludzi czuje, że na świecie dzieje się coś ważnego, że żyjemy w okresie bezprecedensowych zmian i niestabilności, ale nie mają biblijnych ram, aby zrozumieć, co to oznacza. Naszym zadaniem jest wskazać im kamień, pomóc im zrozumieć, że ludzkie żady zawsze były tymczasowe i że Bóg zawsze planował ustanowić swoje własne królestwo na ziemi. Nie musimy obawiać się upadku ziemskich systemów, ponieważ wiemy, co nastąpi. Nie musimy pokładać naszej ostatecznej nadziei w żadnym przywódcy politycznym ani ludzkiej instytucji, ponieważ wiemy, że tylko żady Chrystusa przyniosą sprawiedliwość i pokój, których ludzkość rozpaczliwie potrzebuje. To proroctwo ujawnia również coś kluczowego o naturze Bożej suwerenności nad historią ludzkości. Nabuchodonozor był najpotężniejszym władca swoich czasów, a jednak Bóg zesłał mu sen, który ujawnił tymczasowy charakter jego imperium i wszystkich następnych. Bóg pokazał, że to On powołuje królów i usuwa ich z tronu, ustanawia królestwa i doprowadza je do upadku. Żaden ludzki władca, bez względu na to, jak potężny, nie jest poza ostateczna kontrola i celem Boga. To powinno dać nam ogromny spokój i pewność siebie, gdy obserwujemy rozwój bieżących wydarzeń. Powstanie i upadek narodów, konflikty między mocarstwami światowymi, wstrząsy gospodarcze i rewolucje społeczne nie są przypadkowe ani chaotyczne. Wszystkie one są częścią z góry ustalonego planu Boga, mającego na celu przygotowanie drogi na powrót Jego Syna i ustanowienie Jego wiecznego królestwa. Możemy ufać, że Bóg działa we wszystkim ku dobremu, nawet gdy wydarzenia na świecie wydają się przerażające lub zagmatwane. Proroctwo posagu ukazuje również niesamowita dbałość Boga o szczegóły i Jego wierność w wypełnianiu Jego słowa dokładnie tak, jak je wypowiada.
Każdy element snu Nabuchodonozora spełnił się z zadziwiającą dokładnością w ciągu 2500 lat. Powinno to wzmocnić nasza wiarę w obietnice, które jeszcze się nie spełniły, zwłaszcza w obietnicę powrotu Chrystusa i ustanowienia Jego Królestwa. Skoro Bóg wiernie wypełnił proroctwa o złotej głowie, srebrnej piersi, brazowym brzuchu i żelaznych nogach, możemy być absolutnie pewni, że spełni proroctwo o kamieniu, który stanie się wielka gora. Żyjąc w tych ostatnich dniach mieszanki żelaza i gliny, musimy przygotować siebie i innych na największa przemianę w historii ludzkości. To przygotowanie wymaga zarówno duchowej gotowości, jak i praktycznej madrości. Duchowo musimy zadbać o to, aby nasze serca były prawe wobec Boga, abyśmy postępowali w posłuszeństwie Jego Słowu i aktywnie uczestniczyli w rozwoju Jego Królestwa. Nie możemy być biernymi obserwatorami czekającymi na powrót Chrystusa. Musimy aktywnie uczestniczyć w przygotowywaniu drogi dla Jego panowania. W praktyce oznacza to, że nie powinniśmy pokładać naszego ostatecznego bezpieczeństwa w ziemskich systemach, o których wiemy, że są tymczasowe. Chociaż powinniśmy być odpowiedzialnymi obywatelami i dobrymi zarządcami zasobów, które dał nam Bóg, nie powinniśmy być zaskoczeni, gdy systemy gospodarcze upadają, instytucje polityczne się rozpadają, a struktury społeczne upadają. To bole porodowe nadchodzącego królestwa, a nie znaki, że Bóg stracił kontrolę nad historią. Najważniejsze jest jednak przygotowanie duchowe. Musimy być ludźmi tak mocno związanych z Królestwem Niebieskim, że będziemy mogli pomóc innym w przejściu przez okres przejściowy, gdy ziemskie królestwa upadają. Musimy być żywym przykładem tego, jak wygląda panowanie Chrystusa, okazując miłość, miłosierdzie, sprawiedliwość i prawdę w świecie, który coraz bardziej charakteryzuje się nienawiścią, okrucieństwem, korupcją i oszustwem. Musimy być źródłem nadziei i stabilizacji dla ludzi, którzy zostaną zachwiani, gdy znane im struktury świata zaczyna się rozpadać. Kamień, który Daniel ujrzał we śnie Nabuchodonozora, został odcięty bez udziału rak, co oznacza, że Królestwo Chrystusa nie zostanie ustanowione ludzkim wysiłkiem ani rewolucja polityczna. Nastąpi ono dzięki boskiej interwencji, nadprzyrodzonej mocy i osobistemu powrotowi Jezusa Chrystusa na ziemię. Ale zanim nadejdzie ten dzień, my, którzy należymy do Jego Królestwa, jesteśmy powołani do reprezentowania Jego żadu na ziemi, do ukazania Jego charakteru i głoszenia Jego nadchodzącego panowania każdemu narodowi, plemieniu i językowi.
Jeśli to prorocze objawienie poruszyło Twoje serce i potwierdziło to, co Twój duch odczuwa w czasach, w których żyjemy, pragnę zaprosić Cię do dołączenia do nas w tej biblijnej podróży przygotowań do powrotu Chrystusa. Subskrypcja tego kanału oznacza zobowiązanie się do zrozumienia Bożej proroczej osi czasu, do rozpoznawania znaków czasu biblijnym okiem i do duchowego przygotowania się na największe wydarzenie w historii ludzkości. Nie oferujemy rozrywki ani płytkich treści, które mają sprawić, że poczujesz się komfortowo. Oferujemy głębokie prawdy Słowa Bożego, które wyposaża Cię, abyś pozostał niezachwiany, gdy królestwa żelaza i gliny rozpoczna swój ostateczny upadek. Co tydzień zgłębiamy prorocze pisma, które objawiają Boży plan na te ostatnie dni, pomagając Ci zrozumieć nie tylko to, co nadchodzi, ale także jak żyć jako obywatel nieba, wciąż bedac na tym świecie. Posag ze snu Nabuchodonozora już peka u fundamentów. Kamień jest przygotowany, aby spaść z nieba. Pytanie nie brzmi, czy Królestwo Chrystusa nadejdzie, ale czy będziesz gotowy uczestniczyć w jego ustanowieniu. Dołącz do nas, gdy wspólnie przygotowujemy się do przejścia od rządów ludzkich do boskich, od ziemskich królestw do wiecznego królestwa naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa.